Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, przyłączając się do tych podziękowań, które wygłosił mój przedmówca, gospodarz Stalowej Woli, pan prezydent Lucjusz Nadbereźny, chciałbym podziękować w tym szczególnym dniu dwudziestego siódmego września żołnierzom Wojska Polskiego, szczególnie żołnierzom Wojsk Obrony Terytorialnej, bo dziś obchodzą swoje święto, ale podziękujmy wszyscy, wszyscy wszystkim żołnierzom polskiego wojska za ich codzienną służbę. Jak wszyscy wiemy, święto żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej jest obchodzone dlatego, że w tym dniu, dwudziestego siódmego września, gdyż żołnierze W O T-u kontynuują tradycję Armii Krajowej, a dwudziestego siódmego września osiemdziesiąt sześć lat temu powstało Polskie Państwo Podziemne, powstała Służba Zwycięstwu Polsce. Oby nigdy w przyszłości nasz naród nie musiał stawiać czoła tym wyzwaniom, jakie powstały poprzez rozbiór, czwarty rozbiór naszej ojczyzny w trzydziestym dziewiątym roku. Żeby tak się stało, żeby nigdy więcej do takich zdarzeń nie dochodziło, musimy mieć silne Wojsko Polskie. I o tym, jak budować siłę polskiego wojska, właśnie dziś porozmawiamy podczas drugiej edycji Kongresu Armia. Kongres Armia jest wydarzeniem, które jest nie tylko konferencją, lecz także swoistym sprawdzianem naszej świadomości i odpowiedzialności za przyszłość ojczyzny. Żyjemy w czasach, w których świat gwałtownie zmienia się na naszych oczach. To, co dzieje się dziś za naszą wschodnią granicą, jest przypomnieniem, że bezpieczeństwo nie jest dane raz na zawsze. Pokój to nie prezent, który można odłożyć na półkę. To skarb, którego trzeba strzec silną armią i mądrą polityką. Dlatego tak ważne jest wzmacnianie sił zbrojnych Rzeczypospolitej. Wojsko to nie koszt, lecz inwestycja. Wojsko Polskie to tarcza i miecz narodu. Nie możemy pozwolić sobie na samozadowolenie ani na chwilę słabości. Wiele wydarzeń z naszej historii przypomina nam, że każde zaniedbanie obronności, każdy rok złudnego spokoju kosztuje później krew i łzy milionów.
Generał Władysław Anders mawiał: nikt nie ma prawa handlować honorem i godnością Polski i nikt tak jak Polacy nie kocha swojej ojczyzny. Tak właśnie powinna wyglądać postawa nowoczesnego Wojska Polskiego. Niezłomnego, gotowego i silnego. Dlatego naszą powinnością nie tylko wobec teraźniejszości, ale i wobec przyszłych pokoleń jest budowanie armii, która nie będzie cieniem przeszłości, lecz gwarancją przyszłości. Armii, która będzie jak stalowy mur, a jednocześnie jak precyzyjna strzała. Armii stanowiącej obronę i odstraszanie w jednym. Dlatego dzisiaj, otwierając drugą edycję Kongresu Armia, wzywam wszystkich ludzi dobrej woli, niech ten czas będzie dla nas jak dźwięk dzwonu alarmowego, budzący świadomość, że bezpieczeństwo Polski jest naszym wspólnym obowiązkiem. Szanowni Państwo, Prawo i Sprawiedliwość zawsze stało na stanowisku, że Polska musi mieć silne wojsko. Mówiliśmy to wtedy, gdy inni woleli zamykać jednostki, wstrzymywać zakupy sprzętu i rozbrajać żołnierza. My wiedzieliśmy i wciąż wiemy, że bezpieczeństwo to fundament, na którym można budować dobrobyt, rozwój i przyszłość następnych pokoleń. Potrzeba było wielu lat, by ci, którzy obecnie rządzą Polską, przyjęli tę podstawową i fundamentalną zasadę, że wolności nie da nam nikt na zawsze, że Rosja zawsze jest zagrożeniem, że na bezpieczeństwie nie można oszczędzać. Okres rządów Prawa i Sprawiedliwości to pozytywna rewolucja w rozwoju Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej. Trzykrotny wzrost wydatków na obronność, dwukrotny wzrost liczby żołnierzy, nowe dywizje i nowoczesny, dostosowany do współczesnego pola walki sprzęt wojskowy sprawił, że przestaliśmy być państwem z małą ekspedycyjną armią, a staliśmy się liderem regionu o dużym znaczeniu geopolitycznym. Było to możliwe dzięki przywództwu politycznemu premiera Jarosława Kaczyńskiego, prezesa Prawa i Sprawiedliwości, który objął funkcję wicepremiera odpowiedzialnego za sprawy bezpieczeństwa i z którym miałem zaszczyt współpracować, tworząc wspólnie między innymi kluczową ustawę o obronie ojczyzny. Ale druga edycja Kongresu Armia nie służy przecież wyłącznie obronie dorobku. Znajdujemy się w gronie wybitnych ekspertów, szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego wraz ze swoim zespołem, oficerów, inżynierów, samorządowców, którzy zebrali się tu po to, aby rozmawiać o tym, jak stawić czoła wyzwaniom. Redukcja naszego ambitnego planu budowy najsilniejszej armii lądowej w Europie od momentu przejęcia władzy przez rząd Donalda Tuska jest widoczna gołym okiem.
Zminimalizowanie kontraktów na czołgi K dwa i bojowe wozy piechoty Borsuk, produkowane tu w Hucie Stalowa Wola, całkowite zignorowanie zmieniającego się pola walki na wojnie na Ukrainie, ograniczenie budżetu Ministerstwa Obrony Narodowej poprzez konieczność spłaty długu z części budżetu przeznaczonej na obronność, czy spowolnienie budowy nowych jednostek są tego doskonałym przykładem. Nie mówię tego z satysfakcją, lecz raczej jako wyraz głębokiego zaniepokojenia. Chciałbym wykorzystać nasze dzisiejsze spotkanie, żeby mówić o tym, co należy zrobić, żeby rozwój polskiej armii wrócił na właściwe tory. Czyli o tym, jak będziemy to robić, gdy wrócimy do władzy. Ale jeśli obecna ekipa rządząca będzie chciała z moich pomysłów skorzystać już teraz, również będę zadowolony, bo dla mnie liczy się przede wszystkim bezpieczna Polska. Co należy zrobić, proszę Państwa? Zacznijmy od sprawy najbardziej bieżącej. Pamiętajmy o tym, że wybuch wojny na Ukrainie obnażył wszystkie absurdalne teorie różnej maści rzekomych ekspertów, którzy twierdzili, że do prowadzenia tak zwanych wojen przyszłości będzie potrzebna tylko lekka piechota i drony. Ta wojna okazała się taka sama jak druga wojna światowa, uwzględniając oczywiście postęp technologiczny. Główną rolę wciąż odgrywały czołgi, artyleria, lotnictwo i liczne jednostki. Przecież Ukraińcy nie prosili na początku wojny o dostawy dronów, tylko właśnie o czołgi T siedemdziesiąt dwa, o armatohaubice, o rakiety HIMARS i o myśliwce. Gdyby nie ten sprzęt, Ukrainy już by nie było. Dlatego moja decyzja, by przeprowadzić pilne zakupy ciężkiego sprzętu, jak i systemów obrony przeciwlotniczej, była nad wymiar słuszna. Dziś jesteśmy gotowi na to, aby odeprzeć inwazję sił nieprzyjaciela. Pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, gdy front stanął na wschodniej Ukrainie, Rosjanie zmienili swój sposób walki i zaczęli masowo używać niskokosztowych i licznych systemów bezzałogowych. Na ten rodzaj wojny powinien nas przygotować już obecny rząd. Niestety tego nie zrobił. Jakie więc kroki należy podjąć niezwłocznie? Wykorzystać fundusz SAFE, z którego powinniśmy pozyskać między innymi bezzałogowe statki powietrzne Wizjer, Warmate, Dragonfly, Orlik, przenośne przeciwlotnicze zestawy rakietowe Piorun, radary do wykrywania małych, niskich celów, stacje elektrooptyczne i systemy akustyczne, stacjonarne i przemieszczalne systemy strzeleckie przeciwdronowe, artylerię przeciwlotniczą trzydziestopieńciomilimetrową z programowalną amunicją oraz systemy zakłócające soft kill. Musimy też postawić na budowę wyspecjalizowanej fabryki dronów i systemów antydronowych działającej przy Polskiej Grupie Zbrojeniowej. Nawet moi przeciwnicy polityczni przyznają, że zakupy sprzętu zagranicznego, który pozyskiwałem po wybuchu wojny na Ukrainie, były niezbędne. Musieliśmy szybko łatać luki wynikające z wieloletnich zaniedbań poczynionych przez pierwszy rząd P O P S L. Dziś czas postawić w jeszcze bardziej zdecydowany sposób na polski przemysł zbrojeniowy. Dlatego jedną z moich pierwszych decyzji po powrocie do władzy będzie program Polska Armia, Polski Sprzęt, czyli zbiór nowych regulacji, które pozwolą na realne preferowanie zakupów z polskiego przemysłu zbrojeniowego. Przed każdym zakupem, czy to uzbrojenia, czy też elementu wyposażenia indywidualnego żołnierzy, niezbędna będzie szczegółowa analiza dotycząca możliwości pozyskania danego sprzętu z polskich zakładów. Jeśli okaże się, że będziemy musieli poczekać nawet jakiś czas dłużej, ale dzięki temu pieniądze z Ministerstwa Obrony Narodowej zasilą państwowe lub prywatne, ale polskie przedsiębiorstwo, to tak będzie. Jeśli okaże się, że musimy zapłacić nawet trochę więcej, ale skorzysta na tym polski podatnik, to tak zrobimy. Żadna złotówka nie zostanie wydana bez upewnienia się, że można ją skierować do polskiej zbrojeniówki. Jakikolwiek zakup sprzętu z zagranicy będzie musiał być szczegółowo uzasadniony, a tego procesu będzie pilnowała nowa wojskowa komórka, której głównym zadaniem będzie repolonizacja sprzętowa Wojska Polskiego. Postęp w Wojsku Polskim oznacza wykorzystanie nowych technologii. Centrum Implementacji A I funkcjonujące na bazie Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni przestanie być komórką jedynie analityczną i rozpocznie wdrażanie wykorzystywania sztucznej inteligencji w Wojsku Polskim. Będziemy dążyli do wykorzystania możliwości A I przy planowaniu operacyjnym, ochronie krytycznych systemów wojskowych, koordynacji działań logistycznych oraz obsłudze systemów bezzałogowych. Sfinalizujemy projekt budowy polskiego komputera kwantowego, który będzie wykorzystywany przez Wojska Obrony Cyberprzestrzeni do rozwoju kompetencji w technologiach kwantowych, między innymi w kryptografii i kryptoanalizie.
Doprowadzimy do utworzenia Centrum Analizy Doświadczeń, które będzie odpowiedzialne za kompleksową analizę przebiegu aktualnie prowadzonych konfliktów zbrojnych, w szczególności wojny na Ukrainie, we wszystkich obszarach niezbędnych dla profesjonalizacji sił zbrojnych, między innymi w zakresie sposobu użycia i działania wojsk, sposobu prowadzenia działalności szkoleniowej oraz nowych rozwiązań w zakresie sprzętu wojskowego, w tym sposobów ich wykorzystywania. Jestem też przekonany, że na bezpieczeństwo musimy patrzeć szerzej. Nie tylko jako na warunek naszej niepodległości i suwerenności, ale także jako czynnik, który może i powinien stanowić koło zamachowe wzrostu gospodarczego, postępu technologicznego i rozwoju różnych gałęzi gospodarki. Musimy zrobić wszystko, aby wydatki obronne, które muszą rosnąć, tworzyły łańcuchy wartości tu, w Polsce, w naszej ojczyźnie i pomagały kreować rozwiązania oparte na polskiej własności intelektualnej. Mamy przecież wybitnych ekspertów, inżynierów, programistów, laureatów międzynarodowych olimpiad przedmiotów ścisłych, zwycięzców prestiżowych zawodów, konkursów i ćwiczeń, takich jak choćby Locked Shields. Po to, aby rozwijali swoje talenty z pożytkiem dla polskiego bezpieczeństwa i gospodarki, wdrożymy realne mechanizmy współpracy między sektorem wojskowym a cywilnym, między siłami zbrojnymi, administracją, nauką i biznesem. Musimy głęboko zrewidować sposób prowadzenia przez resort obrony narodowej prac badawczo-rozwojowych, biorąc pod uwagę budżet obronny, potencjał polskich ekspertów i realne wyzwania bezpieczeństwa. Polska DARPA nie jest tylko hasłem, ale realną potrzebą rozwojową. Tak, polska DARPA jest realną potrzebą rozwojową. Duży potencjał mają też technologie podwójnego zastosowania i realna współpraca z sektorem cywilnym. Potrzebujemy systemowego uporządkowania kontaktów wojska z sektorem gospodarczym oraz zbudowania zdolności do szybkiego wdrażania powstających i już istniejących komercyjnych technologii do zastosowań wojskowych. Skorzystamy z dobrych praktyk sojuszników i ucząc się na ich sukcesach, ale też błędach, powołamy przeznaczoną do takich działań jednostkę bezpośrednio podległą ministrowi obrony narodowej. W obszarze cyberbezpieczeństwa takim międzysektorowym integratorem kompetencji i potrzeb będzie również Wojskowy Cyberpark Technologiczny, angażujący do współpracy z wojskiem zarówno najlepsze uczelnie i instytuty, jak też innowacyjne firmy, w tym startupy.
Wojskowa biurokracja jest wielokrotnie powodem licznych spowolnień i paraliżu decyzyjnego. Trzeba uprościć ten system, ograniczając liczbę dokumentów niezbędnych do realizacji zadań tak, aby planowanie strategiczne i operacyjne uwzględniało dynamikę ewolucji otoczenia środowiska bezpieczeństwa, a także gwałtowne zmiany w prowadzeniu działań wojennych związane z wykorzystywaniem nowoczesnych technologii wojskowych, między innymi bezzałogowych statków powietrznych oraz sztucznej inteligencji. Należy stworzyć jednolity system dokumentów określających funkcjonowanie systemu obrony powszechnej, dzięki któremu państwo będzie gotowe do skutecznego i elastycznego reagowania na wszelkie zagrożenia, w tym o charakterze hybrydowym, a także utrzymania ciągłości działania państwa w warunkach kryzysu oraz wojny. Szanowni Państwo, dziś, kiedy otwieramy drugą edycję Kongresu Armia, stoimy wobec wielkiego zobowiązania. Dziękuję wszystkim, którzy włączyli się w naszą konferencję, bo wiemy, że to grono prawdziwych patriotów, ludzi, którym zależy na naszym bezpieczeństwie i którzy chcą wykorzystać swój potencjał, doświadczenie i wiedzę w służbie Rzeczypospolitej. Nasze pokolenie musi być tym, które nie pozwoli, aby Polska była bezbronna. Nigdy więcej. Historia nie wybacza słabości, dlatego obowiązkiem naszym jest nie tylko mówić o bezpieczeństwie, ale je tworzyć. Codziennie, konsekwentnie, bez kompromisów. Bo silna armia to silna Polska, a silna Polska to gwarancja, że biało-czerwona flaga nigdy nie zostanie opuszczona. Niech żyje Wojsko Polskie, niech żyje Polska.